Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Adventure. Czy jesteście z tych odważnych, co nie boją się zaryzykować wszystkiego, żeby zdobyć gigantyczną fortunę w kasynie? Tak nagle, bez ciężkiej pracy, tak z dnia na dzień, stać się znacznie bogatsi? Czy jesteście gotowi na ten hazard? Prawdę mówiąc, ja nie bardzo, no bo nie za bardzo lubię tego poziomu. To moim zdaniem jest najgorszy poziom Sonika. Musimy zdobyć czterysta pierścieni i oddać się do depozytu, żeby się zrobiła górka z kasy, po której się możemy wspiąć do następnego Szmaragdu Chaosu. Teoretycznie powinno się to robić grając w pinball, ale grałem tak słabo, tak beznadziejnie, że gra uznała, że tylko zostałem je spuścić do ścieku. I tam można zebrać te czterysta pierścieni znacznie, znacznie szybciej. Kiedy gramy jako Tails, to mamy tylko i wyłącznie tą sekcję ściekową, w której po prostu musimy dojść do samego końca i tam znajdziemy szmaragd chaosu. Natomiast w przypadku Sonika jest to znakomita okazja do tego, żeby zebrać pierścienie. Widzicie, ile jest tutaj ich ułożonych? Akurat teraz w przypadku Tailsa idę szybszymi ścieżkami, a nie dłuższymi, więc aż tylu pierścieni nie zbieram. Ale żeby pokazać wam taką lepszą ścieżkę, to później jeszcze przejdę ten fragment jako Sonic. No bo akurat w przypadku tego poziomu, no troszkę się to różni to jak przechodzimy, a nie co przechodzimy. No to cofnijmy się nieco w czasie, z perspektywy Sonika, chociaż w sumie Tails, to zwycięstwo nie było tak do końca zasłużone. Sonic był tutaj zajęty nie ściganiem się, nie przejściem na drugi koniec jak najszybciej, tylko tym, żeby zebrać jak najwięcej pierścieni, żeby potem wejść do tego depozytu. Podczas gdy Tails no, po prostu gnał, gnał, gnał i nie pomagał w ogóle z tymi pierścieniami. No jak on tak mógł, no. <laughs> Ten poziom nie jest jakiś szczególnie wybitny, jeśli chodzi o platformowanie, jakieś przeszkody. Tutaj właściwie przeciwnicy nie są zbytnio problemem. Jedynie tam na samym początku i tam może na samym końcu są... Ale tak, to właściwie są tylko te kolczaste kulki, no i tyle. Teraz jest... Teraz to chyba raczej nie jest jakiś szczególny problem, dlatego że nam trochę zależy na tym, żeby nie oberwać, no bo w końcu jak oberwiemy, to tracimy wszystkie pierścienie co do jednego. A ze względu na to, że tutaj zbiera się te pierścienie, zbiera, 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 to to jest właściwie zresetowanie całego postępu i trzeba od samego początku je zbierać. Po prostu tragedia. To już jak się raz oberwie, to już najlepiej całkiem zrestartować ten poziom. No i kolejny ciasny tunel. Ledwo co platformowanie jest. Nawet ta lepsza niepinballowa sekcja na tym poziomie jest taka dosyć, no... toporna <laughs> trochę, że tak to ujmę.
Jest to na tyle toporne, że speedrunnerzy nie robią tego wcale. Po prostu robią jakoś tak, że spin dashują przez ściany czy coś w tym rodzaju, później przenikają i jakoś przelatują sobie na kolizji od tej kupki kasy, której jeszcze nie ma. Coś w tym rodzaju jakoś tak robią. Ja niestety tego nie potrafię zrobić. Podczas nagrywania tego poziomu po prostu zapomniałem wejść pod ten prysznic, więc dokleję osobno ten fanserwis dla pań. To jest właśnie piękne w tej grze, że właśnie jest taka interaktywność, że możemy z różnymi obiektami różne rzeczy robić, możemy rozmawiać z przechodniami, możemy jakieś przedmioty przenosić, co znajdziemy w hubie. Możemy kraść jajka ze sklepu, jeśli obejdziemy zabezpieczenia. Albo właśnie możemy wejść pod prysznic zaraz po wyjściu ze ścieku. Późniejsze gry już nie miały takiego przywiązania do takich detali. No a szkoda, bo to dodaje takiego specyficznego smaczku. Już nie potrzebuję więcej pierścieni, ale pokażę wam jeszcze drugi stół pinballowy. No, przynajmniej pierwszą sekcję, bo się nie dostałem do tej ukrytej sekcji. Żeby tutaj zdobywać pierścienie, należy zdobywać karty, które potem mogą się układać w jakieś figury pokerowe. Właściwie to tutaj nie ma żadnych umiejętności, tylko zwykłe szczęście, zwykły hazard, jak przystało na kasyno. W przeciwieństwie do stołu sonikowego, w którym jest już większy nacisk na umiejętności i mniejszy na losowość. Dlatego, że tam przede wszystkim pierścienie się dostaje za odbijanie się i odbijanie się tam jest po prostu częstsze. Nie staram się szczególnie, no bo chcę, żeby to dosyć szybko zleciało. Chcę tylko zdobyć więcej niż pięćdziesiąt pierścieni, żeby gra mnie nie wyrzuciła do ścieku, żebym nie musiał ponownie przechodzić tamtego fragmentu. Zebrane karty widzicie po prawej. Czasem się zrobi para, czasem się zrobi trójka i przez tyle lat, co grałem, jeszcze nic innego mi się nie trafiło. No, czasem się trafiają dwie pary, no, ale to w sumie tyle, nie więcej. No dobra, mamy ponad czterysta pierścieni. Stańmy na tym przycisku, żeby nas obrabowano bezczelnie, ukradziono nasze cenne pierścienie, żebyśmy mogli dostać się do szmaragdu chaosu. Natomiast, jeśli chcemy, możemy zdobywać jeszcze więcej pierścieni, jeszcze więcej oddawać i wtedy będzie się pojawiać statua Sonika w tej centralnej części na samym początku, gdzie zaczynaliśmy. Ale tam się nie będę w to bawił, dlatego że tą statuę można zobaczyć, kiedy przechodzimy ten poziom jako Knuckles, który akurat tak czystym przypadkiem wychodzi na to, że był w kasynie w tym samym momencie, chociaż się z Soniciem zupełnie nie widział.
W przypadku Knucklesa mamy dostęp wyłącznie do tej centralnej części, która ma trochę więcej pierścieni. O, i teraz możecie zobaczyć z tyłu tą statuę Sonika. Jeszcze pokażę wam z innej perspektywy, wykorzystując funkcję widoku pierwszoosobowego, żebyśmy mogli się rozejrzeć, bo gra nam to oferuje. W przeciwieństwie do późniejszych gier, gdzie całkiem kamera jest zablokowana. No, szkoda, że właśnie w późniejszych grach nie ma takiej kontroli kamery jak w tej grze. Co prawda przyznam, że kamera w tej grze to akurat jest słaba, lubi się zacinać na ścianach, czasem w ogóle wychodzić ze ścian. No, zdarza się. Jest piękna statua, czyż nie? Byłaby szkoda, gdyby ktoś ją zniszczył! Knuckles, ty wandalu, ty niszczycielu sztuki artystycznej, ty! A widzicie te sloty przed nami? Możemy je walnąć pięścią albo zrobić homing attack, co też jest dostępne w kampanii Sonika, żeby dostać dodatkowe pierścienie. Więc jeśli zabraknie nam na przykład dziesięciu pierścieni po wyjściu ze ścieków, w przypadku gdy gramy Soniciem, to wtedy możemy walnąć sobie taki slot i nie wchodzić z powrotem do pinballa. Bardzo przydatne. Zawsze wypada tyle samo pierścieni i trzeba je zbierać. Ale można sobie tak poprawić nasz licznik pierścieni. Co też się przydaje w misjach dodatkowych. Otóż każdy poziom ma trzy tak jakby cele, które można przechodzić po kolei. Pierwszy to jest po prostu dojść do końca. Drugi i trzeci to już zależą od postaci, ale zazwyczaj to jest zebranie pięćdziesięciu pierścieni. O, teraz widzicie, jak nam ta czerwona kulka pokazała, w którą stronę należy iść. I się okazało, że trzeba wejść tutaj, do tego bardzo tajnego miejsca, gdzie znajdziemy ostatni fragment głównego szmaragdu w tym poziomie. Ja kiedyś nie miałem pojęcia, jak się tu dostać, więc jak mi w tym miejscu się losował fragment, to wtedy zazwyczaj resetowałem. No ale teraz już wiem, że tam u góry jest ten przycisk.
What's that? The Chaos Emerald!
Get away from there!
Ah!
Nighty-night!
Eggman.
Taka zmarnowana okazja, by ich zabić na miejscu. Chyba powinienem wystawiać karne Eggmany.
Where in the world am I?
I don't remember being here before, but something about it is familiar. Hmm. This is very strange.
Wiesz co, Knuckles, gdybym miał gdybać, co tak wygląda znajomo, to bym powiedział, że te kolczatki tutaj chodzą naokoło. Powinieneś być ostatnio, ale tutaj jest ich więcej, a od Knucklesa zero reakcji, no.
Father, please don't!
Tikal, the seven emeralds are essential to our survival. It is for the good of all our people.
How can I make you understand? Attacking other countries, stealing and killing can't be the right path to peace. No one has the right to take their holy grounds. I beg you, Father!
Huh? Now where am I? Back in Station Square, I see. What's going on here anyway?
Do zobaczenia w następnej części.
Hmm. I wonder what those guys are doing.